Pierwsze starcie półfinałowe na mapie The Mirage. Paloma kontra Thunderflash, następnie mapa Ancient i zobaczymy, czy pojawi się mapa trzecia, już tak klasycznie mapa The Nuke.
No tak, tutaj akurat faktycznie jest ten klasyk, jeżeli chodzi o mapę numer 3, no ale też jeżeli chodzi o Palomę, dość mocne rozstawienie na start. Chociaż tutaj akurat Klameczka był gotowy na te ewentualne domknięcie od site'u, ale to jest tylko zamieszanie na środku i na aby stworzyć sobie przestrzeń na B, na B. Jednak widzę, że są lekkie problemy, jeżeli chodzi o namierzenie miejscówki dla siebie. Fly jest tutaj osamotniony, atakowany od kilku pozycji naraz. No i finalnie SNX pozostaje sam przy życiu przeciwko czwórce rywali.
No sam SNX chyba też nie wierzy w to, że coś jeszcze będzie mógł tutaj zrobić. Raczej walka o to, żeby jeszcze zgarnąć fraga, ale o zwycięstwie w całej tej rundzie po prostu nie ma mowy. Bomba idzie od rampy i zobaczmy, że jeszcze Moonwalk ma świetną pozycję. To jest bardzo dobry plan Palomy w tym momencie. Pytanie, jak sobie z tym poradzi Klameczka i Exist, którego będzie wspierał, ale jednak Olimp przegrywa swój pojedynek. Moonwalk jednak na pozycji, Kiserek łapie Klameczkę i teraz od respa CT dwóch zawodników właśnie od Thunderflash, ale teraz Exist zostaje tutaj sam. Fly chyba się go nie spodziewa, no ale teraz wszystko powinno być jasne. Mocno poobijany zawodnik SNX to wykorzystuje i Bajmi bez jakiejkolwiek szansy na to, żeby to uratować. Tu akurat Friend nie miał tych okazji, aby wykorzystać snajperkę. No wiadomo, że w takiej rundzie powinno być łatwiej nawet nie tyle Friendowi, ale ogólnie całej ekipie, chociaż Demo zostaje zaskoczony. No teraz też Paloma bardzo sprytnie zmienia tempo, a Friend, proszę bardzo, daje fraga, ale w tym momencie to już chyba nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Olimp trafił rywala, jeszcze gdzieś doleciał ten Mołotow od Moonwalka. I przewaga 4, no teraz 3 na 2. Ale pozycja Exista dobrze znana, Fly już celowany, więc tutaj będzie ewakuacja, Klameczka też. No ale właśnie, bez Olimpa w tej rundzie, a to on dawał często te eliminacje otwierające, natomiast przejście shortem nie stanowi żadnego wyzwania dla Palomy. Na B zostaje tylko Bajmi, co prawda Demo już tam powolutku rotuje, ale Paloma i tak może się rozgościć na środku, więc i ten short zajęty, i ten środek, no ale brakuje fragów dla zawodników atakujących. Exist powiększa przewagę, teraz jeszcze to samo robi Friend, Moonwalk troszkę spóźniony. Friend już spodziewa się tego, że rywal może grać w taki sposób i nie musi ryzykować Friend, bo jest mało czasu dla Palomy. Próbował Fly, ale to jest 20 sekund i wygląda na to, że z tego ataku już niewiele wyjdzie, chociaż Demo obrywa, Friend no oddaje te strzały, jeszcze Fly po raz kolejny. Ale 3 na 1, rywal w łączniku, rywal w bombsite, Fly jakimś cudem zgarnia jeszcze jednego fraga. Wow, no jestem zaskoczony, oczywiście rundy i tak nie uda się wygrać, ale że on jeszcze stamtąd zwiał, że on jeszcze sfragował.
Miraż i spokojnie to nie stało obok siebie. Tutaj Thunderflash jak ma wygrać, to po jakimś dreszczowcu, więc może tutaj faktycznie z czasem troszkę nam się uruchomią, może w ataku będą sobie też radzili lepiej. Na razie jednak jakaś zmyłka wyprowadzona na B. Wypuszczenie Olimpa.
Ale finalnie ten oddaje życie za darmo.
Paloma po raz kolejny próbuje tam się przedostać. Exist teraz też wydawało się, że będzie miał dużo więcej do powiedzenia, ale Kiserek wysyła mu pocałunek śmierci. Bajmi jednak się rewanżuje. Klameczka sporą niespodzianką. Klameczka po raz kolejny. I mamy bardzo dobrą sytuację dla Piorunów na to, żeby to wykończyć. SNX jeszcze z jednym fragiem, ale po prawej stronie chowa się kolejny z rywali. To Demo, który już teraz zaczyna pikować. To powinna być łatwa końcówka i tak też się dzieje. Dwa fragi od niego, dwa fragi od Klameczki. Paloma ma spore braki, bo teraz tylko dwa karabiny. Oczywiście niektórzy zawodnicy zostawili sobie trochę kasy, ale Bajmi nie trafia na B. Oj, rotacja daleko, czy Demo to wytrzyma, bo rywale wiedzą, że trzeba to wykorzystać. Ale Demo w końcu też pokazuje dobrą grę, dwa fragi od niego. Jeszcze dobrze wcelowany Demo, ale tym razem musiał uznać wyższość Flya, tyle że pozwolił Friendowi na rotację. Ale hola, hola, SNX wchodzi na plecy i to jest duet, który dwukrotnie zdobywał Mistrzostwo Polski. Teraz ta komunikacja może się nawet odbywać bez słów. Olimp wcelowany, Olimp bez błędu, SNX na plecach i proszę! 27. sezon ESL Mistrzostw Polski. Pierwsza mapa tego starcia i na razie Paloma na prowadzeniu, ale ta przewaga nie jest aż taka duża. Oczywiście była dobra gra w ataku, ale zobaczymy, jak defensywa będzie się tutaj prezentowała, bo Paloma wybrała tę mapę, więc teoretycznie zespół powinien być gotowy na obie strony, ale na razie w rundzie pistoletowej są z tym problemy. Friend daje pierwszego fraga, SNX rewanżuje się, ojojoj, teraz lecą kolejne fragi dla zawodników Palomy i przewaga już ogromna, 4 na 2, teraz jeszcze Olimp kasuje klameczkę. Exist pozostaje sam, ale jego pozycja jest dokładnie znana, mimo wszystko jeszcze raz o sobie daje znać, ale to by było na tyle, tym razem to Paloma lepsza w pistoletówce.
Friend niestety dużo rzadziej na tym sajcie, a działał jako snajper. Ale zobaczymy też, jak sobie poradzi SNX, no bo właśnie, Fly już funkcjonuje, SNX świetnie zastawia się przy pomocy tego smoke'a. Demo totalnie wyłączony z tej rundy i Paloma na razie zostawia bardzo mocną defensywę.
A Kiserek widzieliśmy, że chciał jeszcze się wychylić, ale miał pistolet maszynowy i po tym jak padł jego kolega, to zrezygnował z tego pomysłu, a Bajmi doskonale wchodził od łącznika. Szybkie dwa fragi, ale Fly na blisko i teraz po drugiej stronie pozostaje tylko Friend. Chociaż to jest cały czas runda do wygrania. Fly nie popełnia błędu, no nie wierzę w tego gościa. Naprawdę świetna forma.
Jeżeli komuś zależy na dobru światowej sceny CS-a, nagrywać filmik Flya, wysyłać do Simpla i pokazać, że da się przy pomocy snajperki grać i żeby jak najszybciej Simple wracał właśnie do CS-a, do tej profesjonalnej gry. W każdym razie klameczka, ciekawa mijanka. Oj, gdzieś tutaj wymęczona ta eliminacja finalnie zdobyta, ale też no próbuje dać przestrzeń kolegom. Ci to wykorzystują SNX na tym BS-ie, mocarnie zafleszowany i nagle Fly zostaje sam. Wiemy, że potrafi, on jest ultra skuteczny, Fly!
Co? Co?
Jeszcze szuka opcji na wygranie tego klacza i Fly finalnie tego nie domknie.
I faktycznie pojedynek, no może nie tyle snajperów, ale na razie ten pojedynek Bajmiego z Flyem wygrywa zawodnik Palomy i zobaczmy, Fly, otrzymując tę drugą szansę od Frienda, wykorzystuje ją w pełni. Kolejna zdobyta eliminacja, przewaga już 5 na 3. Do tego Kiserek na dobrej pozycji, jest jeden frag. Exist i Demo jednak jeszcze się tutaj pojawili, ale SNX, on jest gotowy na to, żeby teraz zaskoczyć rywala. To się faktycznie dzieje. I mało czasu dla Demo. Fly po raz trzeci, mimo że oberwał na początku rundy, mimo że był poobijany, to mu w ogóle nie przeszkodziło w tym, żeby rozgrywać swoją grę. Pozostała trójka miała nieco łatwiej na bombsite B, chociaż tam i tak pozostaje tylko Moonwalk. Ale właśnie, to jest zawodnik, o którym wspominałeś niedawno, że on tutaj jakoś sobie za bardzo nie radzi. Do tej pory tylko 5 zdobytych eliminacji. A teraz ta jedna to jest absolutne minimum, ale Moonwalk nawet nie trafia klameczki. Bardzo ważny frag od zawodnika Thunderflash, ale już pojawia się tutaj Fly. Cały czas to Paloma utrzymuje przewagę jednoosobową. Bomba podłożona, snajper w ogóle wychyla jako pierwszy. Zobaczmy, ile pewności u Fly, ale jaka to może być niespodzianka! Co ten koleś wyczynia? Fly po raz kolejny! Co to się w ogóle dzieje? Jak widzą, co wyprawia Fly na tym Mirażu, to mam takie obawy, że faktycznie mogą myśleć o tej mapie kolejnej. Teraz 5 szans dla Palomy, żeby wygrać Miraża, żeby być już jedną nogą w wielkim finale ESL Mistrzostw Polski. Moonwalk w tej poprzedniej rundzie nie popisał się, nawet nie obił klameczki, ale teraz otwiera rundę. Kiserek jeszcze powiększa przewagę. Demo jednak łapie rywala na schodach, ale no właśnie, pod drewnem wciąż schowany SNX. Fly gotowy od własnego respa, tyle że wejście rywala będzie na B. Tutaj Demo po raz kolejny próbuje zrobić jakieś zamieszanie, ale po raz kolejny Fly dają sobie znać. No i Moonwalk tym razem nie dopuszcza przeciwnika do bombsite'u. Zostaje tylko Exist. Olimp to kończy i mamy 13-7. Druga część Miraża w pełni kontrolowana przez Palomę.
No tam jednak mam obawę, jeżeli chodzi o dyspozycję samych graczy. No ale właśnie atak, dobra punktacja, ale co gorsze Moonwalk, ten, który nie strzelał, nagle robi różnicę wraz z kolegami, bo ten dojazd środka od Palomy, no jest mocarny.
No ale teraz Klameczka jeszcze się rewanżuje, chociaż i tak to nie będzie łatwe zadanie, żeby to wszystko odwrócić, z tym, że Moonwalk i Kiserek są mocno poobijani. Nie wiem, czy Paloma będzie chciała grać tak do końca. Teraz ciekawy flash, ale jednak Kiserek, przepraszam, Klameczka nie miał jak tego wykorzystać. To Fly kasuje rywala i Bajmi, mimo że przejmuje bombsite B, to oczywiście pozostaje tutaj bez ładunku. Będzie w tej samej formie co na poprzedniej mapie, to ja tego nie widzę. Już w samej pistoletówce Fly zgarnął dwa fragi, a wiemy, jak mocny potrafi być grając z AWP.
Bajmi nie przewidział tego, że Moonwalk będzie po jego prawej stronie, także no doskonały plan.
No tutaj cały czas przygotowany klameczka, chociaż akurat on ze swoim tekiem wydaje się, że zbyt dużych możliwości na zadawanie obrażeń nie ma, no ale po to są koledzy, oni za chwilę powinni gdzieś to wszystko uzupełnić. Friend jako domykający też jest dość ciekawą perspektywą, jeżeli chodzi o same to podejście, no ale tutaj już dorzucony granat SNX przebijający się przez smoka, 1 za 1 w tej sytuacji. No i za chwilę właśnie Friend zachodzący od pleców, ale też pytanie, czy on będzie miał co zachodzić, bo w międzyczasie obrywają koledzy. Paloma tutaj widać, że w pełni skupiła się na tym, by gdzieś ten atak rozbić jak najszybciej jest to możliwe, jeszcze najlepiej przed podłożeniem ładunku. Na to Thunder Flash gotowe nie było, 10 sekund do końca, poobijany Friend. Olimp szukający tej eliminacji i oczywiście ją znajdzie. 3-0 i Thunder Flash nie podkładające ładunku.
SNX widać, że próbuje klameczkę skontrować, ale właśnie już przebija się przez tego smoka SNX z jednym. Bajmi jednak poszedł za kolegą, także wymiana opłacalna dla zespołu Thunder Flash i zobaczmy, że Bajmi od razu wykorzystuje podniesiony karabin. To jest szansa dla piorunów nawet nie tylko na podłożenie bomby, ale przede wszystkim na to, żeby wygrać taką rundę. Friend też tutaj próbuje zaskoczyć, ale to nie działa. Nagle przewaga 3-1 po stronie Palomy. I o Bajmim powinni cały czas zawodnicy pamiętać. Leci jeszcze flash. Bajmi na razie niewiele tutaj widzi. Teraz dorzucony również granat dymny, bomba brojona. Ale to jest tylko zmyłka, chociaż no, te skany też niedokładne. Próbuje, próbuje Bajmi, ale to nie działa. Mamy 4-0, broń zachowana, więc jak powiedziałeś, ta runda faktycznie nie była oddana za darmo przez Thunder Flash.
Zgarniać, ale też w międzyczasie CT. No jest ta presja, jest tutaj szukanie przestrzeni dla siebie, ale też co ciekawe, gracze Thunder Flash w międzyczasie mimo rywala, który w teorii powiedzmy, że zachodzi od pleców, te fragi zdobywają. Moonwalk nagle osamotniony, atakowany od kilku pozycji naraz. Ciekawe płomienie, ale bardzo bohaterska postawa Exista, która chyba nam rozwiązuje już sytuację w tej rundzie, a teraz to już na pewno.
O, tak jest, Exist popisał się, bo naprawdę przejście przez te płomienie plus poobijany klameczka, tam widziałem nawet też szansę na dwie eliminacje dla Moonwalka.
No i Thunder Flash, które za moment będzie walczyło o ten pokoik, tym razem SNX nie z AWP, a z M4, bez eliminacji. No i Kiserek zostaje sam, no wydaje się, że w końcu będzie musiał oberwać aż Kiserek, 1 za 1. To chyba troszkę za mało jak na tę sytuację.
Ale jeszcze Olimp gotowy, Demon próbujący podejść, Exist wychyla, Olimp z dużymi kłopotami. Exist z kolejnym trafieniem, Demo teraz też wykorzystuje swoją pozycję i Moonwalk zostaje sam, ale ten nawet nie będzie walczył o tę rundę.
Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzi, tak? Bo tutaj akurat granat dymny bardzo niecelny.
Ale proszę, Moonwalk od razu łapie Exista, teraz jednak Friend z rewanżem. Ale pod A wciąż pozostaje Olimp. Ten z MP9 dołącza również SNX. Będzie mógł sobie nieco lepiej radzić na ten dalszy dystans. Ale co do Olimpa, gdyby rywal faktycznie miał atakować od tej strony, myślę, że małe byłyby szanse na wygranie pojedynku. Teraz jeszcze wykurzony tym mołotowem. Tam na pewno nie będzie miał łatwego życia Olimp. Znowu dobry granat, teraz SNX. No była tam nawet szansa na dwie eliminacje, ale nie ryzykował, chociaż teraz będzie musiał to ryzyko podjąć kapitan Palomy. Przewaga 2 na 1 po stronie Thunderflash. Bomba już podłożona, Demo sprawdza jedną stronę, Bajmi, pamiętajmy, jest mocno poobijany SNX, jak odważnie w tym momencie, ale właśnie nadział się właściwie na dwóch rywali. Widzę, że Moonwalk gra teraz odważnie w mainie, tam jednak jest celowany Bajmi, a my oglądamy perspektywę Frienda, który właśnie pozbywa się SNX-a, natomiast Moonwalk nie miał tutaj łatwego zadania, ale od razu odpowiada. Ale Friend robi dokładnie to samo, tak jak chwaliliśmy Flya, że odbijał bombsite B na Mirażu sam, tak teraz Friend właściwie w pojedynkę wchodzi na BSB i proszę, dwa fragi, bombsite jest zdobyty. Oczywiście tutaj jeszcze trochę czasu potrzebuje Demo, żeby przenieść bombę, ale Paloma jest w bardzo trudnym położeniu. Tutaj bez fraga przed plantem wydaje się, że odbijanie nie będzie miało sensu, że warto będzie zachować broń na następną rundę. Mimo wszystko jeszcze jest próba. Fly, Olimp, proszę, teraz zbudowana ta przewaga. Są defy, no ten u Moonwalka, 23 HP na jego pasku, ale Exist właśnie łapie rywala i teraz tylko dotknięty ładunek. Olimp jednak kasuje klameczkę i bomba jest zbrojona, ale bez tego zestawu. Exist ma naprawdę sporo czasu, żeby jeszcze zdążyć, jeszcze 4 sekundy. Olimp wie, że nie ma prawa popełnić błędu, ale Exist no sam do końca nie wiedział, co chce zrobić. Niby skanował, niby wiedział, że ktoś będzie wychylał. I chyba liczył na to, że to rozbrajanie zostało przerwane, ale nic z tych rzeczy. Brawa dla Palomy, to było 3 na 4.
Gdzieś się całość tego starcia domykać, no ale też jeżeli chodzi o Palomę, niesamowita cierpliwość, tworzenie presji bliżej pokoiku. Czasem wydawało się, że gdzieś tutaj próba domknięcia od środka będzie miała miejsce, ale Paloma postanowiła całym składem jednak przerotować pod side B i wydaje się, że jest to najlepsza możliwa decyzja w tym momencie.
A proszę, Olimp już rozpoczyna fragowanie. Mówiłem o nim wcześniej, że daje mnóstwo tych entry fragów, ale ten jeden to oczywiście może być za mało, żeby teraz Paloma już wygrała pistoletówkę, chociaż jest ta agresywna postawa Palomy, ale od razu wycofanie się, bo no coś tam poszło nie tak. Tym bardziej, że po drugiej stronie było kilku rywali, chociaż Olimp, SNX już budują przewagę 4 na 2. 1 HP na koncie Olimpa, ale zobaczmy, że on nie chce się zatrzymywać. On tam wychyla po to, żeby zgarnąć jeszcze jedną eliminację.
No niestety, ale Thunderflash już nie ma czasu na to, żeby rozbroić bombę. Buy Me Friend pozostają przy życiu, ale tak jak powiedziałem, Olimp 1 HP i nie zamierzał się chować. On szedł po tego rywala. Był pewny, że rywal go nie skontruje. 17 fragów Olimpa, 9 zgonów i wynik 8-5 dla Palomy. Ale to tyle. Tylko ten początek jest taki nieoczywisty przez pistoletówkę. Później Paloma rozdaje karty. Widać, kto jest lepszym zespołem. No teraz szybki atak na bombsite A. Demo na szczęście z jednym trafieniem. Exist już gotowy. Do tego też gotowy jest Friend, ale Paloma od razu odcina tę pozycję, czy to smokiem, czy to mołotowem. Kiserek jednak nie znalazł miejsca dla siebie na podłożenie bomby. Z tym jeszcze będzie musiał chwilę poczekać. Za moment kolejna próba. Tutaj jeszcze lecą kolejne granaty. Exist pozostaje przy życiu, a Bajmi ze świetnym skanem. I pamiętajmy, te smoki za chwilę poznikają, więc Paloma musi się spieszyć, ale Fly już zdążył, także teraz pytanie, czy Thunderflash odbije to z przewagą jednej osoby.
No właśnie, wydaje się, że przewaga jednej osoby plus teraz dorzucanie granatów i odcięcie chyba nawet prawie że duetu w tym mainie. Czy to faktycznie pomoże? No ta podsadzka, jeżeli chodzi o Flya, ma duże znaczenie. Moonwalk przy tym ogniu krzyżowym też na razie ma problemy, by pomóc, ale to Olimp odnajduje się w tym wszystkim. Jest współpraca, jeżeli chodzi o Palomę i jest genialne domknięcie rundy, jeżeli chodzi o ich działania.
Jak jeszcze koledzy się przyłączą też w tych końcówkach, no Paloma to może bardzo szybko zgarnąć. Na razie też wynik na to wskazuje, ale dajmy szansę Thunderflash, bo to jest, jak powiedziałeś, kolejny full, dopiero drugi full w defensywie i mimo, że był dobry początek, to Olimp już pozbywa się Exista, teraz jeszcze klameczka z darmową eliminacją na Kisserku. I Olimp, który ma tylko 12 HP, więc to wejście Palomy będzie bardzo ciężkie. No jeżeli Thunderflash zamierza wrócić do tego meczu i zamierza tę mapę wygrać, to takie rundy jak ta po prostu no trzeba domknąć. Po prostu trzeba. Ja zamykam oczy i wierzę w to, że za chwilę będzie szósta runda dla piorunów.
No na razie podsadzka, na razie szukanie gdzieś tego miejsca dla siebie i zobaczymy, czy tutaj Frenda to będzie gotowy jak najbardziej. Darmowa, darmowa runda już w końcówce.
Otwieram oczy. Oj, teraz niezły granat. Kiserek mocno obrywa. Fly też widzimy, że traci trochę punktu zdrowia. Ale wygląda na to, że Paloma chciała to rozegrać w nieco prostszy sposób. Klameczka natomiast o tym razem nie poradził sobie kompletnie, o ile w poprzedniej rundzie miał darmową eliminację. Tak teraz z problemami. Jeszcze flash, Bajmi nic nie widział i bombsite B zostaje przejęty praktycznie za darmo. Paloma robi to w mega prosty sposób i to jest po rundzie. To będzie 12-6 dla Palomy, bo Thunderflash nie może tego odbijać. Oni zachowują broni na to, żeby przy wyniku 6-12 mieć tego fulla i żeby zgarnąć 6 rund z rzędu. Ja, Kuba, w to osobiście nie wierzę.
No tam na pewno musi być dużo tego skupienia, dużo tej pewności siebie właśnie u Klameczki, u Bajmiego. Teraz też Friend dołącza do kolegów, więc ta rotacja Thunderflash dobra w tej sekundzie, ale Paloma jednak nie chce tam atakować. I teraz SNX, zobaczmy, ile może dać SNX z bardzo ważnym fragiem. I teraz cała runda, cały ten mecz właściwie zależy od Exista. Ile on z tej pozycji wyciągnie? Exist z jednym, tylko z jednym fragiem. To może być troszkę mało. Friend ustawiony, ale Kiserek z kolejnym strzałem prosto w głowę. I Paloma już coraz bliżej tego, żeby zagrać w wielkim finale. Klameczka zafleszowany, Bajmi wyrównuje. I ten duet spod bombsite'u B odpowiedzialny za odbijanie. Pozostała trójka tylko czeka, tylko może trzymać kciuki za to, że w tej sytuacji i Bajmi, i Klameczka nie popełnią błędu. Jest smoke, są defy. A na razie też zobaczmy, co robi Kiserek, bo ten wchodzi na plecy i to jest świetna decyzja. Kiserek po raz kolejny, 4 fragi od niego i Paloma awansuje do wielkiego finału ostatniego sezonu ESL Mistrzostw Polski.